Hej, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją e, serii Barwa Siarkowa. To jest e, seria taka antytrądzikowa na wypryski dla młodej skóry, ale oczywiście nie tylko. E, tutaj mam właśnie całą serię i producentem jest oczywiście Barwa. Barwa Siarkowa jest to seria, którą ja poznałam już jako... Jakoś chyba w liceum byłam mniej więcej i wtedy był taki boom naprawdę na ten krem siarkowy matujący. Ciężko go było dostać, trzeba go było zamawiać przez internet, Allegro, yy, takie tam wiecie, jakieś małe ewentualnie drogerie. Pamiętam, że na wizażu, kiedy jeszcze właśnie w liceum sięgałam po wizaż, po damską torebkę, chyba nie wiem, czy któraś z Was pamięta to forum, tam po prostu ten krem, już Wam pokazuję, to jest dokładnie... Nie, to nie jest ten. Ten. Yy, antybakteryjny krem matujący. On po prostu wtedy zbierał wszystko co najlepsze, że tak powiem. Po prostu był szał ciał na niego. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. On wyglądał kiedyś inaczej trochę, ale w tej chwili wygląda tak. Opakowania bardzo ładnie, ładnie się prezentują. Tutaj są e, zabezpieczone folijką. To jest ten nowy akurat. Nie będę go otwierała, bo on jest na rozdanie. Także ten krem, y, pamiętam, od tego się zaczęła moja przygoda. Ja tych kremów zużyłam mniej więcej dwa albo trzy. Pamiętam, ja w liceum miałam dosyć duże problemy ze świeceniem się skóry. Ja nie miałam jako tako trądziku, natomiast moja skóra się strasznie błyszczała, może przez to, że za bardzo ją wysuszałam żelami. Teraz już wiem, teraz tego nie robię, trochę już jest... Co to? E, trochę już jest opanowana ta moja skóra, ale właśnie chciałam Wam zrecenzować całą tą serię. Tą serię dostałam od marki Barwa, więc nie będę tego ukrywać. Dzięki temu też mam dla Was na rozdanie e, kilka kosmetyków z tej serii. E, I po prostu no, chcę Wam zrecenzować, żebyście wiedziały, bo ta seria według mnie jest bardzo dobra, jeżeli macie problemy skórne. Natomiast na nią też trzeba troszeczkę uważać, ponieważ niektóre kosmetyki mają alkohol w swoim składzie. On czasem jest dobry, czasem jest nawet bardzo potrzebny w kosmetykach, natomiast trzeba na niego uważać, dlatego postanowiłam, że Wam e, nagram filmik i Wam opowiem. I zacznę może po prostu od e, tego, co jest w saszetkach. To jest cała seria, którą e, możecie w ogóle kupić, wszystko co możecie kupić. Całą serię na pewno dostaniecie w Rossmannie, jest też chyba w Hebe, myślę, że w jakichś marketach też dostaniecie. I w saszetkach możecie dostać peeling i maseczkę. Szkoda, że jednego i drugiego nie ma w dużych wersjach, bo naprawdę są to bardzo dobre produkty. Dodatkowo cała seria przepięknie pachnie cytrusami. Zapach jest super, nie musicie się bać, że pachnie siarką, nie? Pięknie pachnie cytrusami. Maseczka jest antytrądzikowa i peeling też jest drobnoziarnisty. Peeling jest naprawdę bardzo drobnoziarnisty, bardzo fajny, super złuszcza, ale fajnie, gdyby właśnie był w dużej pojemności, bo takie wiecie, saszetki ona chyba coś około pięć złotych kosztuje, to jest troszeczkę nie mało ekonomiczne, więc tutaj fajnie, gdyby to było w jakichś dużych pojemnościach, ale i tak bardzo fajny peeling, ładnie złuszcza.
Też już tych peelingów zużyłam kilka. I tak samo maseczkę, ja ją bardzo lubię, bo ona ma w składzie glinkę na pewno, bo jest taka, wiecie, jak z glinki. Tak, ma na drugim miejscu kaolin. Natomiast ma też dodatki, ma tutaj też i olejki z tego co widzę. Także to e, po prostu ona nie zasycha, nie robi Wam się taka skorupa z tej maseczki, bardzo łatwo ją zmyć też, więc e, plus działa, matuje, bardzo fajnie dodatkowo matuje, czy matowi, e, bardzo fajnie <laughs> gwarantuje Wam mat. E, ta maseczka super się właśnie skóra po niej nie świeci, pory są delikatnie zwężone, jak to po maseczce e, z glinką, bardzo fajna. I później preparaty do oczyszczania są tak naprawdę trzy aż. Jest to e, takie mydło jakby, to jest, to jest yy, mydło siarkowe w płynie, ono może być do twarzy i do ciała. Do tego jest też żel myjący, po prostu typowy żel i mydełko w kostce. I teraz tak, ja używałam sama tego żelu oczyszczającego. On przepięknie właśnie pachnie, ma bardzo fajną taką żółciutką, nie wiem czy wy to zobaczycie, jest taki żółciutki. Przepięknie pachnie, ładnie oczyszcza i troszeczkę ściąga skórę. To Wam od razu powiem, zaraz patrzę. No, ma S L S właśnie w swoim składzie, ma, jest to dosyć mocny oczyszczacz. Jeżeli chciałybyście go stosować, to mm, tylko raz dziennie bym polecała. Po prostu ja go stosuję wieczorem i tak się sprawdza najlepiej. Rano używam czegoś delikatnego, po prostu łagodnie oczyszczającego, natomiast ten e, żel używam wieczorem. Nie używam do niego żadnych szczoteczek i tak dalej, on jest sam w sobie bardzo dobrze oczyszczający. Nie szczypie jakoś w oczy, nie, nie zauważyłam. Ładnie oczyszcza, widać to, że jak później przecieram e, tonikiem twarz, to nie zostaje nic na waciku, żaden brud, także bardzo, bardzo dobrze oczyszcza. E, I co do mydła w kostce i do e, tego w płynie. Mydła w kostce nie używałam, ono wędruje do Was na, dla Was na rozdanie. Natomiast e, mydło w płynie używam i używam go do ciała. I czasami ja też tak mam, większość osób tak ma, ostatnio był ból, wraca, że to powiedziałam, nie wiem, e, wy nie macie wyprysków na dekolcie i plecach? Myślę, że macie, większość społeczeństwa je ma, także to jest normalne, nie ma się czego wstydzić, trzeba z tym walczyć po prostu i tyle. Czasami mi się zdarza, szczególnie przed okresem, mm, pojawiają się jakieś pojedyncze tutaj wypryski i wtedy właśnie sobie stosuję ten żel oczyszczający, myję całe ciało, później oczywiście nawilżam, bo on chyba też, też tutaj ma S L S, tak, więc troszeczkę jest taki ściągający, to Wam od razu mówię, że trochę taki jest, ale bardzo ładnie tą skórę właśnie oczyszcza i dzięki nie mam w ogóle ostatnio problemów właśnie z wypryskami na dekolcie, ramionach, plecach i tak dalej. Więc naprawdę fajnie się sprawdza pod tym względem. Jeżeli macie ten problem, a naprawdę wiem, że dużo osób go ma, to polecam Wam, kupcie sobie to mydło. To nie jest drogie, dostaniecie je w Rossmannie, czy, czy to mydło w kostce też jest bardzo fajne i wtedy możecie sobie używać i nie mieć tego problemu. Dobra. Później jest tonik dalej w całej tej serii. I tonik ma alkohol w swoim składzie, dlatego tutaj Wam mówię, że uwaga. Dla kogo ten tonik? Na pewno dla osób z bardzo dużą ilością wyprysków, z bardzo zanieczyszczoną skórą. Jeżeli macie takie, taką skórę normalną, nie chcecie, jakby Wam to powiedzieć, czegoś tam wysuszyć, to raczej tego toniku bym Wam nie polecała, ponieważ jest bardzo mocny. Ja go polecam właśnie wszystkim osobom, które mają jakiekolwiek problemy z wypryskami, z cerą.
E, I tylko raz dziennie, wieczorem. Po tym oczyszczaniu ten tonik yy, nie za często, może nawet i co drugi dzień, bo jest naprawdę silny, bardzo mocny. Na dekolt, plecy oczywiście też, czy na jakąś tam inną część ciała, gdzie macie problemy z wypryskami, też się bardzo fajnie będzie spisywał. Natomiast musicie pamiętać, aby po nim nakładać krem nawilżający, aby dbać o nawilżenie też tej skóry i tylko raz dziennie. Jeżeli, ja go też lubię stosować na, jeżeli widzę, że mam jakiś wyprysk, coś się dzieje, to lubię też stosować go i działa. Jak wiecie, pewnie mam inną pastę teraz na to, ale działa nałożony po prostu nasączyć nim yy, patyczek kosmetyczny i do takiego na przykład tu Wam coś wskakuje i wtedy sobie tym yy, to pojedyncze punktowe miejsce yy, tak jakby no, nasączać i wtedy też bardzo fajnie działa. W ten sposób też się możecie pozbyć takiego nieprzyjaciela z twarzy. One wszędzie mają właśnie tą siarkę w swoim składzie, dlatego naprawdę działają. Siarka jest tutaj polecana do cery trądzikowej i takiej tłustej, ona bardzo fajnie ją tam e, leczy, wyrównuje to wszystko. Tak chcę jeszcze zobaczyć. Ma też glicerynę, więc trochę ten alkohol będzie tu łagodzony. Wiadomo, alkohol odparuje, on też czasami jest potrzebny, aby e, inne składniki po prostu mogły wnikać do środka. No, skład jest naprawdę fajny, później taki typowo widać, że on ma, e, ma leczyć tą skórę. Także to jest już coś mocniejszego. Jeżeli macie skórę normalną, to raczej się nie bawcie w ten tonik. Możecie te inne preparaty stosować jak najbardziej, natomiast tonik to już jest taki naprawdę hardcore e, dla osób z dosyć dużymi problemami. Jeżeli też macie problemy, to jest serum punktowe. E, Ono jest właśnie aplikowane punktowo i to jest serum, które zasycha Wam na taką skorup, znaczy no nie skorupkę, taka błonka się z niego po prostu robi. To jest serum żelowe, tak wygląda. Po prostu typowy, też przepięknie pachnie, jak większość takich serów po prostu punktowych. Nakładacie i to po chwili po prostu się wysycha i tworzy Wam się taka delikatna błonka po prostu z tego na skórze i fajnie działa. Naprawdę to fajnie działa. Ja to serum używam od... Też wiecie co, jakoś na początku studiów zaczęłam używać tego serum i przez cały czas jego używałam i naprawdę się dobrze spisuje. On nie działa może od pstryk, potrzeba dwa, dwie, trzy noce, aby wyleczyć sobie tym e, wyprysk, ale działa. E, Co też fajne, możecie go nakładać w dzień i z nim wyjść, nie ma problemu, bo on się tworzy taki przeźroczysty dosyć, więc e, nie ma większego problemu, żeby go nałożyć i sobie z nim wyjść, więc też no problem. No i mm, dwa kremy. Ten wspomniany, teraz już czekajcie, bo się mylę. Ten jest matujący, a ten jest nawilżający. I tak, matujący przede wszystkim to jest najlepszy produkt matujący, jaki kiedykolwiek widziałam. Czasami słyszę, że on może kogoś zapchać, czytam, czytam też na wizażu, że może zapychać. Mnie nie zapycha zupełnie, więc tutaj, no nie wiem, to też wiecie, zależy od skóry, jednego zapcha, innego nie. Ja Wam mówię, jak się u mnie sprawdza, ale to jak on trzyma mat, to jest, nie ma nic porównywalnego do tego, jak ten krem trzyma mat. Do tego, e, znaczy wiecie, mniej więcej Uriage u mnie trzymał podobny mat, natomiast ten kosztuje piętnaście chyba złotych, czy no mniej niż dwadzieścia złotych to kosztuje, więc za pięćdziesiąt mililitrów, więc wiecie, no czego tutaj chcecie jeszcze więcej wymagać.
Także skład też jest całkiem, całkiem, wiadomo, to nie jest kosmetyk naturalny, więc tutaj yy, nie żądajmy tego od niego, ale ma też olejki, ma też cynk, ma masło shea, yy, olej yy, z oliwki, naprawdę tutaj ma bardzo, bardzo dużo olejków, więc yy, naprawdę się fajnie sprawdza. Leczy tą skórę, ma cynk, ma magnez, które faktycznie to są minerały, które leczą tą skórę. Yy, tak znaleźć, co on ma... Teraz tak szybko jeszcze się lampa od tego odbija. Co, jaki czynnik matujący, ale... Dobra, nie widzę, ale on też ma tutaj, widzę, i łagodzić blizny. Yy, wiadomo, jak cera Wam się tak nie przetłuszcza, to wypryski Wam też tak nie powstają, więc on automatycznie jest antytrądzikowy. Raczej do stosowania na dzień. Tutaj widzę, że też niby chroni przed e, promieniowaniem U V, pewnie przez to, że ma te minerały w sobie zawarte. E, I tutaj raczej ten krem polecałabym na dzień po prostu, bo on ma zadanie matowić Waszą skórę i trzymać taki mat w ciągu dnia, by ona e, ładnie wyglądała, więc nie ma sensu za bardzo tego robić na wieczór. Natomiast na wieczór polecam Wam ten krem nawilżający. On naprawdę bardzo dobrze nawilża. Już Wam mówię, co on ma tutaj e, w składzie, tylko niech to znajdę. Alantoinę, czyli będzie troszeczkę wyciszał. Tutaj ma jakiś olej, który nie wiem, z czego jest ten olej dokładnie, niestety ja też, wiecie, no wszystkich składników na pamięć nie znam, ale skład ma też bardzo fajny. Mm, także tutaj ma, ma prawo bardzo fajnie działać. No, fajne jest. E, przede wszystkim bardzo fajnie też pachnie i nawilża. Więc jeżeli używacie takich kosmetyków jak ta reszta dosyć mocno, bo ta seria jest mocna, to nie jest seria dla osób, e, nie wiem, po prostu mających cerę normalną. To jest seria dla osób z cerą tłustą, trądzikową, z problemami i raczej każdemu, kto ma cerę normalną, nie polecałabym tych produktów, z tego względu, że one są silne, nie ma, nie ma sensu swojej skóry bezpodstawnie, bez powodu po prostu obciążać i nadwyrężać ją, bo te kosmetyki naprawdę są silne i jeżeli tylko macie problemy, to po nią sięgajcie, bo, bo tak mówię, no to jest seria na tyle mocna, że osoby, które nie potrzebują takiego mocnego działania, mogą sobie zrobić tą serią po prostu krzywdę. Więc tutaj mówię Wam od razu, że tylko osoby naprawdę z problemami. Ja też staram się, wiecie, ja to testuję dla Was, ale moja skóra, ja uważam moją skórę za skórę problematyczną, ponieważ no świeci się, jak już widzicie, już teraz po chwili się już zaczyna świecić, pojawiają się czasem, czasem, bardzo rzadko, sporadycznie jakieś wypryski. Muszę o nią dbać, muszę naprawdę bardzo mocno ją oczyszczać, muszę ją bardzo pielęgnować, aby wyglądała tak, jak wygląda na przykład w tej chwili, więc to te osoby naprawdę z problemami jak najbardziej. Długo nie było kremu nawilżającego w tej serii, teraz super, że jest uzupełnienie, bo brakowało kremu nawilżającego w tej serii. Naprawdę według mnie przy stosowaniu produktów z tej serii, czy, czy, czy preparatów oczyszczających, żel, tonik, ten krem matujący jest potrzebne coś, co nawilża skórę. Więc jeżeli nawet nie chcecie kupować tego kremu, chociaż ja go bardzo polecam, to i tak używając tej serii musicie mieć krem nawilżający. Po prostu to jest must have i, i koniecznie, koniecznie musicie mieć taki produkt e, u siebie, bo no Wiecie, mm, bardzo łatwo jest taką skórę, szczególnie nastoletnią, tłustą, trądzikową, doprowadzić do szału. Ona się po prostu wtedy wkurzy i będziecie miały jeszcze gorszy efekt, więc musicie pamiętać, że wysuszanie, e, działanie antybakteryjne to jest jedno, ale po drugie musicie tą skórę też nawilżyć i odbudować jej warstwę, więc tutaj trzeba to zbalansować, wypoziomować. Więc tutaj e, mówię, ta seria jest szczególnie taka przeznaczona dla nastolatek, dla osób e, z problemami, ale oczywiście dla osób starszych też może być. I teraz rozdanie. Mam dla Was e, zestaw takich czterech kosmetyków. Krem matujący i krem nawilżający, no bo jak jedno, to i drugie musi być. Do tego ta kostka myjąca i żel punktowy. To są cztery produkty e, dla Was. One miały być wszystkie dla mnie, ale postanowiłam się z Wami e, właśnie podzielić. I to, co musicie mi napisać, to opiszcie mi po prostu, jaki macie problem ze swoją skórą, dlaczego chcecie tą serię, jak sobie radzicie do tej pory z problemami skórnymi, czy to będzie trądzik zaskórnikowy, czy yy, wykwitowy, typowo ropne, jakieś wypryski. Czy to jest po prostu świecenie się skóry, także napiszcie mi, jak Wy sobie z tym radzicie, jakie są Wasze sposoby, dlaczego chciałybyście tą serię właśnie przetestować, czy może już miałyście coś z tej serii, jakiś jeden z produktów i chciałybyście mieć coś więcej, po prostu zobaczyć, jak reszta działa. Także koniecznie dajcie znać, ja Wam mogę bardzo polecić, ale tak jak mówiłam, tylko dla osób z problemami. Cera normalna, bez wyprysków, niech omija po prostu tą serię, nie mówiąc o cerze suchej. Także bardzo fajna, ale dla osób potrzebujących. To wszystko, czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!